Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony neonek, jest ze mną dzisiaj Easy, słuchajcie, i będę ją uczył grać w Fall Guysa.
Siemanko.
Ja sobie troszeczkę pograłem, o poprzedni odcineczek wam się spodobał, dlatego zostawcie tutaj 1000 łapeczek w górę, wbijajcie na kanał Easy oczywiście, a my sobie pogramy dzisiaj, słuchaj, to jest taki fajny ludzik, puciu, puciu, on sobie spada w dół.
Zapraszam. <laughs> No właśnie musisz mi wytłumaczyć, o co tutaj chodzi, bo...
Tu jest ludzik spadający w dół i on robi wii! I dlatego ta gra jest super, ona jest najśmieszniejsza, to jest najfajniejsza gra na świecie, posłuchaj sobie w ogóle, jaki to jest dźwięk.
Mhm.
<laughs> To jest najśmieszniejszy dźwięk na świecie.
Czekaj.
<laughs> Nie wiem, kocham tę grę, ona jest tak śmieszna, słuchaj. Ale patrz.
Ej, ty masz tu dodatkowo odsłuch. O, z mikrofonu, ale czad.
No. No tak, a patrz, możesz mieć nawet tak głośno.
Też... O mega.
Ojej. <laughs>
<laughs> Ale sztos, serio.
No. No i fajne, nie?
No, bajer normalnie.
Ale najfajniejsza jest ta gierka. Dobra, wiesz, jak się chodzi mniej więcej na wsadzie, spacja, na shifcie coś chwytasz, jak masz różne minigierki tutaj, a na myszce sobie obraz robisz, że widzisz.
Dobra. No, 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 no. Aha, dobra. No, no, no. Czyli shiftem coś tam łapie, skacze spacją, tak?
Tak. Tak.
Jeny, ale ja nie wiem, czy będę umiała w to grać.
Ale no to jak nie będziesz umiała, to... <clears throat> O, to będzie bardzo słabo. Ojejku.
<laughs> iPhone 1.1. <laughs> To jakieś małe.
Dobra. I teraz lecimy, słuchaj. Szybko! O!
O! Hop!
A, spadłaś! Jejku, musisz to przeskoczyć. Patrz, one się będą przechylać. Dobra.
Wow!
No, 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 no. Na środek bardziej.
O nie! O!
O, nie, nie skacz tak często, nie skacz tak często, bo spadniesz. O, jest, dobra! Biegnij do... Nie, nie tutaj!
Jestem pewna. A, bo ja myślę, że tam jest też platforma!
Gdzie ty skaczesz? Nie, nie ma.
Bo ja nie widzę, gdzie tu jest jakby przepaść, a gdzie ten.
To oznacza, że bardzo nie umiesz w to grać. Jejku, ale nie umiesz to.
No, dlatego musisz mnie nauczyć.
W lewo, w lewo, nie, w prawo, w prawo i skacz tutaj. Dobra, bardzo dobrze jestem.
No dobra, poczekaj, to jest, wiesz, to jest rozgrzewka.
A wiesz, jakie to są emocje? Tu są emocje bardzo dużo.
No jak na grzybobronie <laughs> widziałeś to?
Ej, szybko biegnij tam!
Biegnę!
A nie, co ty robisz? Ej, ale dobra, masz bazę. Udało ci się zaklepać bazę.
Ty. No nie.
No, dawaj, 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 szybko.
A wskoczę tam? No nie wskoczę.
Tak, wskoczysz.
O, dobra, wskoczyłam.
Dobra, dobra, ale nie skacz zbyt często tutaj w tej grze, bo się łatwo wywalać wtedy. Bardzo łatwo się wywrócić.
Aha. Ale mi się wydaje, że jak tak skaczesz, nie?
Nie, nie, to nieprawda.
To...
O!
Kurde.
Nie wydaje ci się nic, to jest kłamstwo, żyjesz w kłamstwie ciągle.
Dobra, poczekaj. Ty już to grałeś, ja nie grałam, więc siedź cicho.
W ogóle poza odcineczkami sobie pograłem, słuchajcie, i mi się to tak podoba, ja chcę w to na live'ach pograć, serio.
Nie no, śmieszna ta gra, bardzo fajna.
Ale wiesz, że jeszcze ani razu w życiu w to nie wygrałem?
Serio?
No. Ani razu w życiu.
No to nie oczekuj ode mnie, żebym ja tutaj wygrała.
Nie, ale musisz wygrać, jak nie wygrasz, to jesteś w to beznadziejna.
Ej, no nie, ale to jest tylko rozgrzewka, no halo.
Nie.
Rozgrzewka się nie liczy.
To jest poważna rozgrywka.
To tak jakbyś był na jakimś meczu i teraz oczekujesz od kogoś, że na rozgrzewce już będzie wow, super.
O! Nie, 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 bo to nie jest rozgrzewka, to już jest mecz, nie widzisz, że to jest już kwalifikacja?
Nie, nie, nie.
O, o, i szybko tak, i do mety! I kliknij prawy przycisk myszy, jak będziesz blisko mety.
Dobra.
Tak, prawy. A! Nie! O, dobra, jesteś.
Ej, ale zakwalifikowałam się.
Bardzo ładnie.
Wow, ale jak mi beznadziejnie poszło, a się zakwalifikowałam, to jest niemożliwe.
Bardzo ładnie. Udało się, jesteśmy w to najlepsi.
Ui!
Co tutaj jest pokazane, to jak grałam beznadziejnie?
Tak.
A, dobra. <laughs> Dobra, to teraz ty, czy jeszcze raz ja mam spróbować?
Ty musisz cały turniej, to jest turniej.
Ale aha, dobra, bo ja nie wiem ten.
I musisz cały turniej, musisz nawalać, a po tobie będę ja. Jak ci się nie uda i zrypiesz, to potem się zamieniamy i ja będę napitalał.
Omg. Matko jedyna.
A wiesz, jak ja to napitalam, ja to napitalam tak.
No, właśnie widziałam.
I tak to nawalam.
Kurde, przecież cię coś klikłam. Bo się nie... Co to jest? A dobra, ładuję się.
O. Ale ta gierka jest super, przyznaj, że ona jest najfajniejsza.
No jest śmieszna, śmieszna, aż bym se...
Kupisz sobie ją?
No, możliwe.
Dobra.
Jak hajs z YouTube'a będzie się zgadzał, <laughs> to wtedy
Dobra, jak wbijecie tutaj, słuchajcie, 2000 łapek w górę, to kupuję idzie tą grę.
O, dobra.
Musicie...
Ściemnić. <laughs>
Dobra, musicie wbić 2000 łapek w górę, wtedy jej kupuję gierkę.
Ej, ale to są normalnie inni użytkownicy też online, tak?
Tak. I patrz, tu będą w ogóle spadały jakieś bananki, jakieś ten...
Czy to jakiś tam...
Trzeba uważać.
Mhm.
Tu musisz podskoczyć jak coś. O.
O, kurde.
<laughs> A!
<laughs> Ej, ale to mnie...
Bo to idzie w dół, to idzie w dół jeszcze.
A, faktycznie. A, no tak, no.
No, to... Masakra, ta gierka jest...
Ja cię krę... Ale no, nie da się tego przejść!
Tu są... No nie da się, po prostu jesteś to beznadziejna. Patrz, lecisz dalej.
No, to swoją drogą. Ale tu patrz ile... No, ja walę.
Jeju, co ty robisz? Jeju, co ty robisz?
No, ale patrz.
XD.
Czekaj.
O.
O! Ale to kurczę spowalnia jak nie wiem.
To jest subcio.
Co tu się dzieje?
To jest najfajniejsza.
Czemu to nie?
Szybko! <laughs> Ej, szybko! Nie! No już się nie zakwalifikujesz raczej.
Nie, no wiem, ale no... Cio.
Przegrałaś na owockach, jejku.
No ale bo wiesz, jakie to jest trudne?
Dobra, teraz ja. Teraz ja.
Dobra, ej, ale nie, czekaj, daj mi chwilę.
Proszę wypitalać.
Ja ci mówiła, że się nauczę.
Ja jestem w to najlepszy. Teraz ci pokażę, jak się w to gra, jak w to gra prawdziwy mistrz.
No. Mistrz.
No, prawdziwy mistrzunia, popatrz. Teraz. O! Będę w to grał. Będę w to grał. Będę grał w grę.
Co będziesz grał?
Będę grał w Fall Guysa. Fall Guys.
O, Tomb Raider.
Fall Guys. No, wypitalaj stąd.
No właśnie. Ja nie mogę, to się tylko ten.
No, ale patrz, jak chcę wyjść. Halo!
Halo, policja!
Puśćcie mnie! Chcę w to grać! Chcę w to grać, halo! Dobra, gościu, nie zastanawiaj się nad swoim sensem życia. Jeju, jeju.
Ej, patrz, widzisz ten helikopter tam?
A ja tu się coś ścięło chyba.
Error. Aha, super.
Aha.
To wyjdź z tego i... Albo, o.
O.
Ja nie mogę.
Dobra, jesteśmy i tak. Jest loading. Ui! O, i teraz robię tak. I patrz, będę tym typem teraz. Ej, w sumie to w sumie jest nawet fajnie. <laughs>
Cześć, tak skoczyć ten skok ze spadochronu i zapomnieć spadochronu.
I tak spadasz i...
<laughs> Ale super, o kurde, gdzie jest spadochron? <laughs>
I tak potem, a w sumie to się fajnie leci, opłacało się.
Ja nie mogę. Ty.
Tapa, tapa, tapa. Dawaj, dajcie mi gierkę.
Ej, to jest chyba twoja kawa, bo jest słodka. A bo tam, ja tam dam swoją.
Daj kawkę.
Ja bym cię zabiła, jakbyś normalnie tak wylał to.
O nie, no czemu zawsze dostaję te drzwi? Nienawidzę tego.
Bardzo dobrze, bo mówiłeś, że teraz patrz, ucz się od mistrza.
No.
No to teraz akurat ci nie wyjdzie.
No co patrz? No patrz.
<laughs>
Co? 0 na 1? Co tutaj jedna osoba się zakwalifikuje? O co chodzi? Jakiś... A dobra, jest 39.
Ja, ale dzicz.
Ale dziś, dobra, patrz na to, co ja tu robię. Pa, pa, para, pa, para, pa, pa, pa. No, o nie, no serio w tamtym. No co mnie przewracacie? Lecę!
Ej, ale od czego to zależy, że on się wywala?
No jak go popchnie ktoś w powietrzu czy coś, to...
Najczęściej. Aha. Ale tak jak sobie...
A to się da się to wyczuć, tak szczerze. Jak się dużo gra w tą grę, to już tego ludzika masz tak wyczutego, że dokładnie wiesz.
No. Bo ja właśnie nie czaję, kiedy on, że tak powiem...
No jak nie...
Ojeny, ja...
Jeju, jaki ten! Ile typów w ogóle? Come on.
Ej, ale mi się wydawało, że czasami jak
No jak mnie tu przewracają? Ale widziałeś, jak to przeskoczyłem nad nimi?
No widziałam pięknie.
Za pomocą przycisku.
Jestem dumna.
A!
Jak cię tam znokautowali.
Come on! Come on!
To jest takie śmieszne, że oni się w sumie tak obalają. Szybko! A to ty podskakujesz i wtedy klikasz.
No.
A.
Czy tak, nie, tak po prostu sobie tak robię.
Aha, tak o. <laughs>
Kawka z rana jak śmietana.
Dokładnie tak. <laughs>
Dobra, lecimy dalej. Patrz, niektóre to są fioletowe.
Jest
Ciekawe dlaczego. To są chyba te miejsca, gdzie nie było typów w ogóle.
możliwe. A nie tych, co wywaliło właśnie?
A może?
A już nie wiem, nie zauważyłam nawet. Pewnie będzie widać to później.
No, trzeba zobaczyć, to jest ważne.
Tak, tak.
To jest bardzo istotne. Patrz, bo mamy w ogóle kamerkę tak dziwnie.
Dokładnie.
O. O.
<laughs> Mamy dzisiaj szare koszulki.
Szare koszulki, jesteśmy twinsy.
Tak. <laughs> Team Leona.
O! To jest fajne, jeszcze tego ani razu nie grałem. Będzie się wyświetlało na tablicy jakby jaka...
A co to jest?
Najpierw trzeba zapamiętać jakieś jagódki, co tutaj jest, a potem się wyświetla, na co trzeba wskoczyć i inne się zapadają.
Aha, o kurczę.
Jeszcze w to nie grałem. Pierwszy raz to będzie. Jak w to zagram. Dobra. Trzeba zapamiętuj, gdzie tutaj co to jest. Bo mi pomożesz mi tu. Dobra, pomarańcza, jagódki, dobra, dobra.
Tutaj jakaś pomarańcza.
I co teraz trzeba? Dobra, to.
Tam jest pomarańcza. Tam, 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 tam.
Dobra, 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 dobra. A teraz zobaczymy, na co trzeba skoczyć. A nie, tu się jakoś tak, dobra, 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 pokazało.
Czekaj, ty masz skoczyć na to, co się pokazuje? Na tym, czy co?
Nie, nie, nie. Tutaj to, co się pokaże tu na ekranie.
Aha.
Pomarańczowa tu.
Patrz, mogę typa ściągnąć? Nie! Jej, jaki fart!
Jaki?
Jaki fuks! Dobra, zapamiętaj, zapamiętaj, zapamiętaj.
Ja cię. Tu są te, tu, banany.
Dobra. Myślisz, że już ktoś odpadł?
Myślę, że tak. Ale to nieistotne w tym momencie.
Co będzie teraz?
Też ma takie same.
Winogrona pewnie. Nie, arbuz. Gdzie był arbuz?
Ej, nie wiem gdzie, nie widziałam.
Dobra.
Pewnie tu, tam gdzie wszyscy.
Tak, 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 no, no, no.
To jest też jedna z dobrych taktyk, żeby iść tam, gdzie reszta, nie?
No.
Dobra, musisz się trochę poobracać.
Dobra, tutaj jest ten.
Obracaj się do tyłu też, bo ten...
No, dobra, dobra, dobra. O, tu są te.
Tu jest jabłko, te winogrono, coś czuję, że będzie winogrono.
Dobra.
Banan. Banan na przodzie.
Dobra. Skupienie.
Tutaj... Ej, fajne to jest. Czekaj.
To było to chyba, nie? Czy to, czy tamto?
Ja bym... Uf.
Ło!
Dobra.
Uff, patrz, zrzucę typa. <laughs>
Nie, nie rób tak. Musisz się obracać też do tyłu, bo...
Jest!
Jest! Pięknie. Ej, ale to było super fajne.
Jesteśmy w to najlepsi. No.
Lepsze niż tamto chyba.
I we dwójkę się w to lepiej gra, bo zapamiętujemy fajnie.
No.
I patrz teraz, o, teraz zapamiętajmy, gdzie będą fioletowe.
To prawda. A mi się fajnie w ogóle patrzy, jak ten fioletowy, no czyli z tego, co ten.
O, fioletowe są.
To odpadają.
Tylko dwóch.
O, to nie tak dużo. Ale fajnie w ogóle się patrzy, jak ktoś gra w tą gierkę. Nawet mi się akurat lepiej patrzy, jak ty grasz, nie?
O, dobra, to będę grał, bo mi się lepiej gra.
Więc takie... Dobra. <laughs>
Ciekawe, co teraz będzie.
Ej, ale na początku to jest takie trudne, żeby to wszystko ogarnąć.
O ja, parkour taki.
A to nie jest tak, że to będzie się jeszcze kręciło, czy nie?
Mhm.
O kurczę.
To jest przewalone, serio.
Kiedy wyszła ta gra?
Niedawno jakoś.
Tydzień temu? Coś takiego?
Dobra. Tylko co ja tu muszę robić dokładnie? Bo nie przeczytałem, tam są napisy.
No. O, to się faktycznie tak jak mówiłam, że będzie się ruszać. O kurczę.
Jeszcze będą jakieś rzeczy nawrzucali.
A ty musisz tu po prostu gdzieś przejść do mety, tak?
Nie, chyba po prostu przetrwać.
Czy przetrwać?
Nie, no serio!
Ej, i to się już ten...
No.
Od razu. Ja cię kręcę. Ja myślałam, że się odrodzisz jakby, nie?
O. I patrz, nawet nie mogę sobie wyjść.
O nie.
No dobra, ale w tym miejscu skończymy ten odcineczek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, 1000 łapeczek w górę, wbijajcie do Izy, nasze Instagramki też. Miejcie się dobrze. Pa, pa!